Czy naprawdę życie nam się przydarza? Czy jesteśmy tylko biernymi odbiorcami zdarzeń, nad którymi nie mamy kontroli? To przekonanie, że świat zewnętrzny decyduje o naszym losie, jest jedną z największych iluzji, w jakich żyje człowiek. I właśnie tę iluzję Carl Gustav Jung rozbił z chirurgiczną precyzją. Dla Junga nic nie przydarza się człowiekowi z zewnątrz. Wszystko, co się wydarza, przechodzi przez jego własną psychikę. To nie świat nas rani. To nasze nieświadome treści, które ten świat odbija, powodują cierpienie. Widzimy rzeczywistość taką, jaką jesteśmy, a nie taką, jaka naprawdę jest. To oznacza, że każda relacja, każde wydarzenie, każdy konflikt to nic innego jak echo naszej własnej duszy. Życie zewnętrzne jest projekcją wewnętrznego filmu, który rozgrywa się nieprzerwanie, często bez naszej wiedzy i świadomości. Jung odkrył, że psychika człowieka działa jak zwierciadło. Wszystko, co przeżywamy, jest odbiciem naszych wewnętrznych treści. A jeśli nie jesteśmy ich świadomi, wydają się pochodzić z zewnątrz. Wtedy czujemy się jak ofiary, którym coś się przydarzyło, zamiast jak autorzy historii, która się właśnie rozgrywa. To fundamentalna zmiana perspektywy z dlaczego świat mnie rani na co we mnie jest odzwierciedlane przez ten świat. Zamiast walczyć z okolicznościami, zaczynamy słuchać, co one chcą nam powiedzieć. Bo życie nie jest wrogiem, jest nauczycielem. W momencie, w którym rozumiemy, że nie jesteśmy tylko postacią na scenie, lecz także scenarzystą, reżyserem i widzem jednocześnie, coś głęboko się zmienia. Przestajemy szukać winnych na zewnątrz. Zaczynamy podróż do wnętrza i tam właśnie zaczyna się prawdziwa przemiana. Wyobraź sobie, że całe twoje życie, każda relacja, każda porażka, każda radość to nie obiektywna rzeczywistość, lecz subiektywna interpretacja. Carl Jung był przekonany, że świat, jaki postrzegamy, nie jest światem takim, jakim jest, lecz światem filtrowanym przez nasze wnętrze. Nie widzimy rzeczy takimi, jakie są. Widzimy je przez pryzmat naszych kompleksów, ran, pragnień i lęków. To, co nazywamy rzeczywistością, jest psychologiczną symulacją, tworzoną przez nieświadomość, animowaną przez emocje, a zabarwioną przez przeszłość, o której już zapomnieliśmy, ale ona nadal nami kieruje. Na przykład dwie osoby mogą przeżyć to samo wydarzenie i opisać je zupełnie inaczej. Dlaczego? Bo nie doświadczyły faktu, doświadczyły własnej interpretacji, a ta interpretacja zależy od zawartości ich psychiki. Jung nazywał te filtry kompleksami. To są fragmenty naszej psychiki, które oderwały się od świadomości, ale nadal mają wpływ na nasze zachowanie i postrzeganie. Kompleksy to nie tylko traumy, to również role, jakie przyjęliśmy. Bohater, ofiara, ratownik. One decydują, jak widzimy świat i co z niego wybieramy, by potwierdzić naszą wersję historii.
Jeszcze głębiej w psychice znajduje się cień. Wszystko to, czego nie chcemy widzieć w sobie. Cechy wyparte, uczucia uznane za nieakceptowalne, impulsy, które stłumiliśmy. Ale one nie znikają. Cień żyje i działa, tyle że z ukrycia, projektując się na innych i zniekształcając naszą percepcję. Dlatego tak często to, co nas drażni w innych, mówi więcej o nas samych niż o nich. To, co podziwiamy, też. Świat zewnętrzny staje się sceną, na której odgrywamy nieuświadomione części własnej duszy. W tym sensie rzeczywistość psychologiczna jest bardziej realna niż ta zewnętrzna, bo to ona decyduje, jak reagujemy, co wybieramy i czym się stajemy. Zmieniając sposób, w jaki postrzegamy siebie, zmieniamy świat, jaki widzimy. Zrozumienie tego jest początkiem wolności. Nie musimy już kontrolować świata. Wystarczy, że nauczymy się czytać jego symbole, bo wszystko, co przychodzi z zewnątrz, już wcześniej istniało w nas. Dlaczego pewni ludzie doprowadzają nas do szału, choć obiektywnie nic strasznego nie robią? Dlaczego inni nas fascynują, choć ledwo ich znamy? Według Junga odpowiedź nie leży w nich, lecz w nas samych. Ludzie, którzy pojawiają się w naszym życiu, często stają się ekranem, na który rzutujemy własne nieuświadomione treści. Często te najbardziej niewygodne. To właśnie mechanizm projekcji. Proces, w którym wypieramy z siebie coś, czego nie akceptujemy i odnajdujemy to na zewnątrz, w drugim człowieku. Cień to pojęcie kluczowe w psychologii Junga, zawiera w sobie wszystko, co zostało przez nas odrzucone. Cechy, których nie chcemy widzieć, impulsy, które uważamy za niegodne, emocje, które uznaliśmy za słabość. Ale cień nie znika. Żyje i domaga się uznania. Kiedy spotykamy kogoś, kto nas denerwuje do granic możliwości, często nie zdajemy sobie sprawy, że to, co tak nas irytuje, jest częścią nas samych. Przykład? Jung opisał przypadek pacjenta, który nie znosił ludzi aroganckich. W jego opowieściach przewijały się opisy zadzierających nosa, pewnych siebie i bezczelnych osób. A jednak sam był nadzwyczaj surowy wobec siebie, tłumił własną pewność siebie i dusił w sobie każdą iskrę ambicji, bo został wychowany w przekonaniu, że to pycha. To, czego nie pozwalamy sobie przeżywać, odnajdujemy u innych, ale nie tylko w negatywnym sensie. Także podziw, fascynacja, zachwyt często wskazują na ukryte potencjały, które czekają na nasze uznanie. Dlatego warto zapytać, dlaczego ten człowiek tak silnie na mnie działa? Co we mnie odrzucam, co właśnie on mi pokazuje? Co tęskni, by zostać przyjęte? Nienawiść jest często formą samoodrzucenia, pisał Jung. Gdy to zrozumiemy, przestajemy traktować relacje jak pole bitwy, a zaczynamy widzieć je jako lustra. Każdy człowiek, którego spotykasz, w jakiś sposób pokazuje ci ciebie samego.
Nie chodzi o to, by wszystko analizować, chodzi o to, by słuchać tego, co nas porusza. Bo to, co nas dotyka, dotyczy nas. Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że pewne sytuacje w twoim życiu powtarzają się jak w zamkniętym kręgu? Że znowu jesteś w tej samej relacji, mimo że z inną osobą? Że znów utknąłeś w podobnym miejscu, choć przecież miało być inaczej? Dla Junga to nie przypadek. To mechanizm. Nieświadomość działa w cyklach, dopóki nie zostanie rozpoznana. To, co jest wypierane i nierozumiane, będzie się powtarzać, zmieniając jedynie formę, ale nie treść. To właśnie dlatego ludzie często wpadają w te same pułapki. Ten sam typ partnera, ten sam konflikt w pracy, te same uczucia porażki, odrzucenia, bezsilności. Na zewnątrz wszystko się zmienia, ale wewnątrz, głęboko w psychice, działa ten sam stary wzorzec. Jung opisał to jako bycie autorem własnej nieświadomej historii. Żyjemy scenariuszem, którego nie napisaliśmy świadomie, ale którego jesteśmy głównym bohaterem. Scenariusz ten składa się z wczesnych doświadczeń, interpretacji emocjonalnych, ról narzuconych przez rodzinę i społeczeństwo. To one tworzą program, który się w nas odtwarza. Nie jesteśmy winni, ale jesteśmy odpowiedzialni. To, co się powtarza, nie jest karą, jest wezwaniem. Jeśli los prowadzi cię wciąż do tego samego punktu, to nie po to, by cię zranić, lecz byś coś zobaczył. Coś, co do tej pory było niewidzialne. Coś, co domaga się uznania i integracji. Jung podkreślał, dopóki nie uświadomimy sobie tych wzorców, będziemy nazywać je przeznaczeniem. Ale to nie przeznaczenie nami rządzi, to nieświadomość. Przerwanie tego cyklu nie polega na walce z zewnętrznością, polega na skierowaniu uwagi do wewnątrz. Kiedy zaczynamy rozpoznawać powtarzające się motywy, zamiast je odgrywać, pojawia się przestrzeń. Przestrzeń wyboru, świadomość. I właśnie w tej przestrzeni, między automatyczną reakcją a świadomym działaniem, zaczyna się wolność. Nie ma nic trudniejszego niż spojrzeć sobie w oczy. Prawdziwie, bez ucieczki, bez maski. Dlatego, gdy świat zewnętrzny zaczyna odbijać nasz cień, pierwszą reakcją nie jest zrozumienie, lecz opór. Ego, nasze świadome ja, nie lubi konfrontacji z tym, co nie pasuje do obrazu, jaki o sobie zbudowaliśmy. Jeśli widzimy siebie jako dobrego człowieka, trudno nam przyjąć cień agresji, zazdrości czy kontroli. Gdy ten cień wychodzi na powierzchnię, często w innych ludziach lub sytuacjach, ego się broni. Zaczynamy walczyć z tym, co widzimy, ale tak naprawdę walczymy z częścią siebie. Jung opisał przypadek kobiety, która przez lata zmagała się z poczuciem, że wszyscy wokół są nieodpowiedzialni.
Frustrowała się, narzekała, kontrolowała każdą sytuację, próbując uratować otoczenie. W terapii okazało się, że to nie świat był problemem, lecz jej nieświadoma potrzeba kontroli, wynikająca z głęboko zakorzenionego lęku przed chaosem i opuszczeniem. Im bardziej tłumimy część siebie, tym silniej projektujemy ją na zewnątrz. I im bardziej ją widzimy tam, tym bardziej próbujemy to naprawić, nie u siebie, lecz w innych. Ale rzeczywistość nie poddaje się naszej kontroli. Wręcz przeciwnie. Im silniej próbujemy zmienić świat, tym bardziej on nas konfrontuje z tym, czego nie chcemy zobaczyć. To właśnie jest walka z lustrem. Tymczasem lustro nie kłamie, ono pokazuje. I nie po to, by nas zawstydzić, ale by nas obudzić. Każda sytuacja, która wywołuje silną reakcję emocjonalną, jest zaproszeniem: zobacz, to jesteś ty. Może nie taki, jakiego znasz, ale taki, jakim też jesteś. Akceptacja tej prawdy nie jest kapitulacją, jest początkiem pojednania. Kiedy przestajemy walczyć z odbiciem, możemy zacząć naprawdę się sobie przyglądać. A wtedy zmiana staje się możliwa. Nie przez siłę, przez świadomość. Ludzie przychodzą na terapię z różnymi problemami. Depresją, lękiem, uzależnieniem, samotnością, kryzysami w relacjach. Każdy z tych objawów wydaje się inny, wyjątkowy, trudny, ale Jung dostrzegł coś, czego wielu nie widzi. Pod powierzchnią wszystkich problemów istnieje jedno wspólne źródło i jest nim nieświadomość. Nieświadomość to nie tylko miejsce przechowywania traum. To ogromny magazyn wszystkiego, co zostało wyparte, zapomniane, zignorowane, zarówno tego, co bolesne, jak i tego, co cenne. I właśnie to, czego nie znamy w sobie, ma największą władzę nad naszym życiem. Jung powiedział: dopóki nie uczynisz nieświadomości świadomą, będzie kierować twoim życiem, a ty nazwiesz to losem. Nieświadomość nie znika tylko dlatego, że jej nie widzimy. Wręcz przeciwnie, ona się przejawia przez objawy, przez powtarzające się sytuacje, przez ludzi, których przyciągamy, przez wewnętrzne napięcia, których nie rozumiemy. Depresja często nie jest chorobą w tradycyjnym sensie. To dusza, która mówi: już nie mogę dłużej grać tej roli. Lęk to nie tylko biologia. To ostrzeżenie, że żyjemy niezgodnie z prawdą, że coś zostało zepchnięte do ciemności i domaga się ujawnienia. Uzależnienia często są próbą znieczulenia bólu istnienia, który nigdy nie został wypowiedziany. Jung zauważył też, że relacje, zwłaszcza te najbliższe, są polem, na którym nieświadomość ujawnia się najintensywniej. Partner, dziecko, przyjaciel mogą stawać się nośnikami naszej wewnętrznej rozpaczy, projekcji i niedojrzałości. To dlatego nie wystarczy naprawić zewnętrzny problem. Trzeba zejść głębiej.
Trzeba spytać, czego nie chcę zobaczyć, co próbuję ukryć przed sobą, co wciąż odgrywam, myśląc, że to nie ja. Zrozumienie, że źródło cierpienia leży w nieświadomości, nie jest powodem do winy, lecz zaproszeniem do odwagi, do zejścia pod powierzchnię, do spotkania się z tym, co zostało odrzucone. Bo tylko to, co zostanie rozpoznane, może być przetransformowane, a tylko to, co stanie się świadome, może zostać uzdrowione. W świecie psychologii jungowskiej istnieje jedno narzędzie, które nie leczy objawu, ale uzdrawia jego źródło. To nie technika, to nie teoria, to stan bycia, świadomość. Jung nie szukał sposobów na pozbycie się cierpienia. On wiedział, że cierpienie jest bramą, a świadomość światłem, które pozwala nam przez tę bramę przejść. Nie po to, by naprawić siebie, ale by siebie zintegrować. Gdy stajemy się świadomi, przestajemy być marionetkami we własnej psychodramie. Widzimy wzorce, dostrzegamy emocje, zanim one nami zawładną. Słyszymy głos lęku, ale nie musimy już za nim podążać. Zaczynamy czytać symbole, zamiast dosłownie je odgrywać. Świadomość nie polega na rozumieniu intelektualnym, to nie to samo, co wiedzieć. Możesz wiedzieć, że masz problem z kontrolą i nadal wszystkich kontrolować. Możesz rozumieć swoje dzieciństwo, a wciąż być jego zakładnikiem. Prawdziwa świadomość to akt obecności. To moment, w którym widzę, co się we mnie dzieje i nie uciekam. Nie racjonalizuję, nie tłumię, tylko jestem. I w tej obecności dzieje się coś niezwykłego. Napięcie zaczyna się rozpuszczać. Jung nazywał to funkcją transcendentną, procesem, w którym świadomość spotyka się z nieświadomością, tworząc nową jakość. Nie chodzi o to, by wybrać jedną stronę konfliktu, chodzi o to, by wytrzymać napięcie między nimi, świadomie, bez ucieczki. I nagle to, co było objawem, przestaje być wrogiem. Staje się posłańcem, przynosi sens. Nie każda rana wymaga uleczenia. Nie każda emocja musi zniknąć. Czasem wystarczy zobaczyć, uznać, pokochać to, co dotąd było odrzucane, bo świadomość jest jak słońce, nie walczy z ciemnością. Ona po prostu świeci. I w tym świetle to, co było ukryte, przestaje straszyć, przestaje nami rządzić, wraca do domu. Prawdziwa mądrość nie polega na gromadzeniu nowych informacji, nie znajduje się w książkach, nie mieszka w autorytetach, nie czeka na zewnętrzne objawienie. Prawdziwa mądrość, według Junga, to przypomnienie tego, co już w nas istnieje. Od najwcześniejszych lat jesteśmy uczeni, że wiedza przychodzi z zewnątrz, że musimy się dowiedzieć, poznać, osiągnąć. Ale im bardziej człowiek dojrzewa, tym wyraźniej zaczyna czuć, że odpowiedzi, których szuka, nie są nowe.
Są znajome, jakby już kiedyś je znał, jakby od zawsze w nim były. To nie przypadek. Jung wierzył, że każdy człowiek nosi w sobie nie tylko osobiste doświadczenia, ale także zbiorową pamięć ludzkości. Archetypy, symbole, głębokie wzorce sensu, które są starsze niż jakakolwiek kultura. Nazywał to nieświadomością zbiorową. To właśnie dlatego pewne sny, obrazy, historie mają w sobie dziwną moc. Bo dotykają czegoś, co nie jest nowe, lecz odwieczne. Coś, co rozpoznajemy nie umysłem, lecz sercem. Wielu ludzi, którzy przechodzą przez kryzysy egzystencjalne, mówi: czuję, jakbym przypomniał sobie coś, o czym zapomniałem dawno temu. To nie poezja. To doświadczenie powrotu do siebie. Nie do persony, nie do roli, ale do istoty. Problem polega na tym, że szukamy nie tam, gdzie trzeba. Szukamy mistrzów, książek, kursów, technik. Szukamy, bo czujemy pustkę. Ale nie wiemy, że to, czego naprawdę pragniemy, już jest w nas, tylko zakryte, zapomniane, zepchnięte przez hałas świata. Prawdziwa podróż nie polega na zdobywaniu. Polega na odkrywaniu, na zdejmowaniu warstw fałszu, iluzji, lęku, na powrocie do rdzenia, do cichego wewnętrznego głosu, który mówił do nas zawsze, tylko myśmy go ignorowali. To dlatego największym odkryciem duchowym nie jest znalezienie prawdy, lecz zrozumienie, że zawsze ją znałeś, tylko bałeś się zaufać i kiedy wreszcie sobie przypominasz, nie ma już potrzeby szukać dalej. Większość z nas przez dużą część życia utożsamia się z tym, co Jung nazywał ego, czyli świadomą częścią naszej osobowości. To ja, które zna swoje imię, rolę społeczną, historię. Ego buduje naszą tożsamość, nasz wizerunek, nasze strategie przetrwania. Ale w pewnym momencie życia, często w kryzysie, stracie lub wypaleniu, zaczynamy przeczuwać, że to nie cała prawda o nas, bo pod powierzchnią ego istnieje coś głębszego. Jung nazwał to jaźnią, selbst, wewnętrznym centrum psychiki, które zawiera zarówno to, co świadome, jak i to, co nieświadome. Jaźń to nie tylko większe ja, to świadomość samego istnienia, obserwator, który patrzy bez oceny, obecny, cichy, niezachwiany. Wielki zwrot duchowy zaczyna się wtedy, gdy przestajemy wierzyć, że jesteśmy tylko naszymi myślami, emocjami, historią. Kiedy orientujemy się, że możemy obserwować nasze reakcje, lęki, nawet naszą osobowość. I że ten, kto obserwuje, nie jest tym, co jest obserwowane. To jak przebudzenie ze snu.
Przez lata graliśmy rolę, myśląc, że jesteśmy postacią. Aż nagle zdajemy sobie sprawę, że jesteśmy również widzem, że nie jesteśmy tylko ojcem, córką, pracownikiem, ofiarą, zwycięzcą. Jesteśmy świadomością, która to wszystko widzi. Ego nie znika w tym procesie, ale przestaje rządzić, przestaje być centrum, staje się narzędziem, a nie panem. To właśnie nazywa się procesem indywiduacji, stawaniem się sobą, ale nie tym sobą, który został ukształtowany przez społeczeństwo, lecz sobą prawdziwym, pełnym, zintegrowanym. Tym, który zna zarówno światło, jak i cień i nie musi już niczego udowadniać. W tym momencie zaczynamy żyć inaczej. Nie przez reakcję, lecz z obecności. Nie przez identyfikację, lecz przez wewnętrzny spokój. Bo kiedy ego służy jaźni, a nie odwrotnie, pojawia się nowa jakość bycia. Nie ja kontra świat, lecz ja jako część całości. I właśnie wtedy zaczynamy rozumieć, kim naprawdę jesteśmy. Gdy zaczynasz rozpoznawać siebie nie jako zbiór ról, myśli i emocji, ale jako świadomość, która je obserwuje, zmienia się sposób, w jaki żyjesz. Nie musisz już natychmiast odpowiadać na każdy impuls, każdą prowokację, każdy ból. Możesz być obecny i nie reagować automatycznie. W kulturze działania i natychmiastowej reakcji to brzmi jak herezja. Ale właśnie w tym tkwi siła. Bo reagowanie to często mechanizm obronny ego, a obserwowanie to akt dojrzałości i wolności. Jung wiedział, że większość naszych reakcji to nie wybory, ale odruchy wytrenowane przez lata. Ktoś cię krytykuje? Włącza się wzorzec z dzieciństwa. Ktoś cię odrzuca? Od razu uruchamia się lęk przed opuszczeniem. Widzisz niesprawiedliwość? Wraca wewnętrzny buntownik. I zanim się zorientujesz, już jesteś w środku emocjonalnej burzy. Ale możesz inaczej. Możesz zatrzymać się. Zauważyć, to mnie poruszyło. Poczuć napięcie, ale nie działać z automatu. Nie osądzać, nie uciekać, nie tłumić, tylko być z tym, świadomie. To właśnie oznacza życie z poziomu jaźni. Nie chodzi o to, by stać się zimnym lub obojętnym. Chodzi o to, by być głęboko obecnym, tak bardzo, że nie musisz już chronić się przed doświadczeniem. Możesz je w pełni przyjąć, nie dając mu władzy nad sobą. Jung pisał o wytrzymywaniu napięcia przeciwieństw, o zdolności trzymania dwóch sprzecznych emocji, pragnień lub prawd bez konieczności natychmiastowego rozwiązania. To właśnie robi obserwator. Pozwala, by napięcie dojrzało, a wtedy z wnętrza wyłania się nowa jakość. Nie musisz już udowadniać niczego. Nie musisz kontrolować wszystkiego. Możesz patrzeć, czuć, oddychać, bo prawdziwa transformacja nie przychodzi przez walkę, Przychodzi przez świadomość, która nie reaguje, tylko rozpoznaje sens. I w tej ciszy, pomiędzy bodźcem a reakcją, rodzi się twoja wolność. Na końcu każdej drogi duchowej, psychologicznej czy egzystencjalnej czeka jedno proste i zarazem najtrudniejsze odkrycie. Wszystko, czego szukałeś, było w tobie. Nie ma tam na zewnątrz nikogo, kto cię uratował. Nie ma mistrza, który zna twoją drogę lepiej niż ty. Nie ma relacji, która wypełni twoją pustkę, jeśli sam jej nie przyjmiesz. Ty jesteś początkiem i końcem. Dla Junga ostateczna prawda była mistyczna. Świat nie jest zewnętrzną rzeczywistością oddzieloną od nas, ale odbiciem naszej wewnętrznej struktury. Każda osoba, którą spotykasz, to symbol. Każde wydarzenie, wiadomość. Każdy ból, przypomnienie. Wszystko, co cię porusza, fascynuje, rani, zachwyca. To ty. To twoje nieuświadomione pragnienia, rany, lęki i dary, które projektujesz na zewnątrz, by móc je wreszcie zobaczyć. Nie ma oddzielenia, nie ma ja i inni. Jest tylko jedno pole świadomości, w którym toczy się gra. Gra w zapominanie i przypominanie, w oddzielenie i powrót. Kiedy przestajesz szukać winnych, odpowiedzialnych, wybawców, zaczynasz widzieć wyraźnie. Nie po to, by wszystko kontrolować, ale by wszystko uznać. Wszystko, co się wydarzyło, miało ci coś pokazać. Każdy człowiek był lustrem, każda emocja posłańcem. To nie znaczy, że masz znosić przemoc, zaprzeczać realnym cierpieniom czy udawać, że wszystko jest dobrze. To znaczy, że możesz przestać się gubić w powierzchni zdarzeń i sięgnąć głębiej. Bo jeśli wszystko jest tobą, to nie jesteś już ofiarą. Jesteś twórcą. I kiedy ten twórca się budzi, nie potrzebuje już więcej szukać, bo zrozumiał, że ten, kto szukał, był tym, kogo szukał. W ciszy serca, pod warstwą historii, ról i bólu, zawsze byłeś ty, cały, pełny, gotowy, by sobie przypomnieć. Jeśli to, co usłyszałeś, poruszyło coś w tobie, nie pozwól, by to po prostu minęło. Zasubskrybuj kanał, jeśli chcesz dalej odkrywać głębie swojej psychiki i iść drogą wewnętrznej przemiany. Podziel się w komentarzach, który moment dzisiejszego filmu był dla ciebie najważniejszy. Co wywołało poruszenie, opór, a może przypomnienie? Twoja historia może pomóc innym, a rozmowa, którą tu prowadzimy, ma sens tylko dzięki twojej obecności. Dziękuję ci za czas, uwagę i odwagę, by spojrzeć w siebie głębiej. Do zobaczenia w kolejnym filmie, a może raczej w kolejnym lustrze.